I will follow you, follow you down.
No i kochani, zapraszam Was do Tesco. Ale ładne sweterki, bardzo mi się podobają. W ogóle powiem Wam, że jestem tutaj pierwszy raz, a rzeczy są bardzo ładne. Sukieneczki. Tak Wam zrobię, bo nie będziecie nic widzieć. O, taka sukienka. Bardzo ładna. 22 euro. Tutaj mamy dżinsy, bluzeczki w ogóle lniane. O, i tutaj są bardzo fajne te. Tak Wam będę pokazywać. Tutaj mamy znowu dział już kąpielowy. Ale ładne stroje. Bardzo ładne. Wszystko F&F. Piękne rzeczy. Stroje fajne, już takie kolorowe. Bardzo fajnie. Podoba mi się. W ogóle tutaj jestem pierwszy raz w tym Tesco. A tutaj są takie spódnice, spodnie, ale fajny kolor. W ogóle świetne. Z kieszonkami. Ale fajne, kurde, świetne są. A tu bluzeczka. No nie, to jest inny rodzaj, ale też fajna. Tutaj jeans. Tutaj są jakieś przeceny. Tu jakieś misie. O, też fajne. O, tutaj są bluzeczki, ale ładne. Tak jakby robione na szydełku, ale ta mi się podoba, śliczna jest. Nie wiem, ile ona kosztuje. Zaraz zobaczymy. Ale ładne, śliczne są. 12. Ale śliczne. Piękna. 23 euro. Ale śliczne. Kurde. Kurde, zobacz, jaki skład. Akryl i bawełna. Ale ładna, naprawdę bardzo ładna.
Tutaj są takie, tu takie. O, tu sweterki na wyprzedaży, ale ładne. Ale ten fajny golf, taki melanżowy. Cena jaka? Teraz zobaczymy. Nie, ja sobie nie poradzę tak. Zaraz zerkniemy. Bezcenny, jak to się mówi. W ogóle jestem ciekawa, czy tutaj jest... A tutaj są takie kurtki pikowane. O, szare i tutaj jest taka zielona. Też fajne. Ale ciekawa jestem, czy tutaj w ogóle jest przymierzalnia. Nie wiem właśnie. W ogóle fajne te ubrania. Powiem Wam, fajna kolekcja. Bardzo mi się dużo rzeczy podoba. Bardzo fajne. O, tu są na przykład na wyprzedaży już szale. Bez tanio. Tutaj są kapelusze. Tutaj mamy płaszcze przeciwdeszczowe. Płaszcze są w cenie 63 euro, ale to takie fajne płaszczyki widzę. Jakościowo. Długie i takie dość ładne, powiem Wam. Tu kurtki. Tutaj już jest sekcja sportowa, tu koszule. Tutaj takie misie. O, też fajny płaszczyk. Za 38,66. Tutaj polarki, kurczę, tak mi chodzi po głowie ta bluzka, chyba ją wezmę, to tak mi się podoba, powiem Wam. Muszę zobaczyć, czy kolorystycznie będzie właśnie pasowała do mnie. Dwunastka, bardzo mi się podoba, kurczę, zaraz zobaczymy gdzieś do lusterka. Nie wiem, czy tu gdzieś jest lustro. O, tutaj są takie komplety fajne i właśnie są koszule. Koszula i do tego są chyba spodnie, o ile się nie mylę. No i do tego są spodnie, ale fajne kolory. Bardzo ładne. Tutaj są fajne koszule, znowu zielono-różowo. Fajne materiały. Wszystko, powiem Wam, bardzo dobrej jakości, bo tu widzę kolekcja lniana. Fajnie. Jeszcze tutaj mamy wyprzedaże same. Zobaczcie, ile tego jest. O matko boska. Ale dużo. Tutaj mamy na wyprzedaży rzeczy. W ogóle tutaj to takie jesienno-zimowe. O, tutaj są bardziej skarpetki, widzicie? Ale tutaj jest płaszczy i wszystkiego.
No nie mogę tutaj dojść, bo powiem Wam, że tutaj jest tak grubo i szeroko, ale tu przechodzimy, już jest taka fajna sekcja właśnie też swetrów i takich rzeczy. Tutaj piżamkowa, zobaczcie, jak dużo wszystkiego. Skarpetki, łapetki. A tu co to jest? Taki misiu. A, koszule nocne. Koszule nocne. Ale ładne rzeczy. Bielizna, skarpetki. Zobaczcie, ile tego jest u nas. U nas jest ogromne Tesco właśnie. Ogromne. Zobaczcie, aż tam do samego końca jest podzielona sekcja na damsko-męska. A więc idziemy dalej. Wygrzebałam spodnie. Zobaczymy, czy się w ogóle w nie zmieszczę. Jak nie, to trudno, oddam. Ale zobaczymy jeszcze a propos, wiecie czego? Tutaj mamy bieliznę. Szlafroczki piękne, ciepłe. Tutaj piżamki bardzo ładne, zobaczcie. Fajne koszule nocne, piżamki. Bardzo dużo Tesco, bardzo duże. Tutaj też piżamki są. Ciekawe, czy tutaj gdzieś jest przebieralnia, chyba nie ma. O, a tu są też takie, o, cieplejsze już piżamki. O, tutaj na dole cieplejsze piżamki. Tu są spodnie, ale kurczę, chyba tu nie ma przebieralni. Tu jest w ogóle sekcja jeansu. Zobaczcie, jak dużo wszystkiego. I przy damskie tu są jeansy. Tutaj są tak koszule się prezentują. O, tutaj są też fajne kurteczki. Zielona, bardzo fajna, taka pikowana. I niebieska jest też. Zobaczcie, jak się ładnie prezentują. Fajne. Tutaj mamy dział biżuteria. Bardzo ładne rzeczy. Kurde, jakie wielkie to Tesco, nie dziewczyny? Tutaj mam takie zwykłe topy. Tu w paseczki z krótkim rękawkiem i z długim. Z długim też są fajne. Fajny materiał, taki w prążki. Tutaj wyżej są bawełniane. No i tutaj już takie na lato. Bardzo ładne. Jeszcze spódnice. Zobaczcie, jak się ładnie prezentują. Taka spódnica i do tego jest koszula. Bardzo ładna. O, tak się prezentuje. Bardzo ładne kompleciki.
I tutaj, aha. Dużo wszystkiego, powiem Wam, ogromnie dużo. O, tutaj taki ala w pepitkę jest spódnica i do tego jest żakiet, bardzo ładny. Tutaj białe spodnie, spódnice. Dużo tego wszystkiego, tak jak mówię. A tu sukienki. Taki fajny przegląd Wam robię. Mam nadzieję, że Wam się podoba, dziewczyny. Dajcie znać. Julita, wiem, że bardzo lubisz przegląd. O, tutaj już mamy znowu cieplejsze rzeczy, bo tutaj są takie golfy, dosyć takie grube. Tak, i tutaj są jeszcze koszule. Koszule, takie o. O, tutaj są takie spodenki w krateczkę. No fajne, fajne rzeczy. Tutaj już jest dział dziecięcy, ale Wam tylko pokażę, tutaj są klapy też. O, tu są dziecięce. Nie, tutaj są jeszcze ciepłe takie koszule, a fajna piżama w ogóle. Zobaczcie, tu jest koszula i do tego są spodenki. Bardzo ładny kolor. Ktoś tak odwiesił niefortunnie. No, tutaj są połączone w ogóle tak dziwnie. Tu jakieś dresy takie cieplejsze, takie pikowane. Też wszystko na przecenie, 12,66. No świetne. I do tego jest bluza. Świetne. Piżamki tu już takie cieplejsze. Tu jakieś, a tu szlafroki ciepłe, tak Wam pokażę. Bardzo fajne. A w ogóle to mi się jeszcze podoba bardzo. Marynarki tutaj są bardzo ładne. Bardzo ładne. Zobaczcie, taki kolor fuksja. Ja właśnie chodziłam w ogóle za takim kolorem i nie wiem, 45 euro. Ale ciekawe, jaki mają skład. Zaraz zobaczymy. A 91% wiskoza. O, bardzo dobry skład. Świetny, kurde, ale świetne te marynarki. Chyba zaraz sobie, powiem Wam, przymierzę ją. Zaraz ją przymierzę. A tutaj, tak jak mówiłam, dział dziecięcy i to chyba na razie tyle. Tutaj są dżinsy, tak jak szliśmy. <clears throat> Tu dla dzieci. O, tu są kamizelki pikowane. Fajnie, fajnie. Właśnie chyba muszę się zapytać pani, czy tutaj nie ma przymierzalni, bo tak to nie wiem, czy przymierzę, ale ładna koszula. Nie koszula, tylko piżamka. Tutaj jest góra, tu jest woreczek. O, widzicie? Woreczek przepiękny, żeby sobie schować piżamkę i to jest chyba na krótkie, tak, na krótkie spodenki, ale ładne. Bardzo ładnie zapakowane. Jeszcze jest woreczek do tego, żeby sobie wziąć na wyjazd. Świetny pomysł. Tutaj są klapki takie u góry ładne. Fajne rzeczy. Zaraz się zapytam pani, czy tutaj jest gdzieś przebieralnia, ale chyba nie ma. No i widzicie, chyba spodni żadnych nie wezmę. Straszna lipa, ponieważ nie mają przymierzalni. A tutaj w ogóle jest, zobaczcie, bluzka z lnu, bardzo fajna, zielona.
Tutaj później jest taki kolorek, bardzo ładny, kremowy. No, ubrania mają bardzo fajne, powiem Wam. W ogóle jakościowo dobre, bo mają dużo wiskozy. No, gdybym ja wiedziała wcześniej, to bym tutaj przyjechała i bym sobie wszystkie rzeczy pooglądała. No szkoda, że nie mają przymierzalni. Kurde, to jest minus jeden. Powiem Wam, duży minus, że nie ma przymierzalni. No szkoda, szkoda. Jeszcze przejdę tutaj, może coś znajdę fajnego. Tu łapetki w ogóle jakie ładne, nie? Dziewczyny? Bardzo ładne. O, i tutaj takie różowe, ale śliczne. Tutaj są pełne takie, o tak Wam pokażę, pełne. No, podkoszuleczki, ale fajne też. O, a tutaj jest dział sportowy i bardzo fajne, widzę, też mają staniki, ale tylko staniki, czy tutaj jeszcze są bluzy? A bluzy też są do ćwiczeń, ale staniki fajne, powiem Wam, zobaczcie. I w ogóle fajne kolory. Ten jest fajny, w taką panterę. Świetny. Ciekawe, czy to się w ogóle dobrze nosi, powiem Wam, bo sama nie jestem pewna tego. Ale to są wkładki i można je wyjąć, z tego co tu widzę. Więc powinny być chyba ok. Różne są rodzaje, bo są na takich szerokich ramionczkach, na takich cieńszych. Świetne rzeczy, powiem Wam. Dużo, a tutaj są na duże piersi. O, tu są tak na duży biust. O, z tyłu tak są zapinane. No powiem Wam, że jest mnóstwo rzeczy. Tylko kupować, powiem Wam, dziewczyny. Tylko kupować. Tutaj jeszcze jest dział sportowy. To są getry. O tak, to są getry różnego rodzaju. No i tak jak Wam mówię, dużo tych rzeczy jest. Patrzcie, jaki tu jest fajny taki ala, widzicie, z kożuchem i w ogóle jaki fajny krój, świetna jest, ale 49 euro. No, tutaj na tych zimowych właśnie regałach poszukuję jakichś rzeczy. Zobaczymy, czy coś znajdę. <laughs> Gęsto tutaj jest w ogóle i bardzo ciężko cokolwiek znaleźć.